Cześć kochani, witam Was serdecznie. W tle widzicie piękny zamek. Jest to miejscowość Morsko. Zaraz Wam pokażę od tej strony tak w całej okazałości. Chciałam tylko się z Wami chwilkę przywitać. Zamek naprawdę robi ogromne, ogromne wrażenie. Wiecie co, o ile to jest fajne, że tu jest taki ośrodek taki rekreacyjny. Są tutaj kolonie, można zatrzymać się w hotelu, który jest przy zamku. Można sobie urządzić taki fajny weekend, zaplanować i pozwiedzać ten zamek. Naprawdę. Spójrzcie, przed nami jest hotelik. Ładnie tu jest wszystko zagospodarowane. Jakaś chyba impreza trwa, tu jest boisko, zobaczcie. Jest tutaj co robić. I przed nami jest przepiękny zamek.
Zamek się nazywa Bąkowiec w Morsku. Dzisiaj to jest już dzielnica Zawiercia Skarżyce. Ciekawostka taka, że ten zamek nigdy nie został poddany pracom archeologicznym i tak naprawdę nie wiadomo, co on kryje jeszcze w sobie, gdzieś w swoich piwnicach, lochach.
Byliśmy kiedy? Dwa lata temu?
3 lata temu.
Aha.
No to warto pokazać. Dzisiaj tak naprawdę fachowiec bez poziomicy laserowej do roboty nie podchodzi, mówiąc krótko. A zobaczcie, jak oni tutaj sobie pięknie radzili.
Słychać śpiew ptaków, mimo że jest to miejsce, w którym można robić imprezy. Jest tak zacisznie. Wchodzimy takimi kamiennymi schodkami przez otwór, który był kiedyś bramą, furtką. I zobaczcie z bliska, jak to pięknie wygląda. A widok z Podzamcza, że tak powiem, jest taki.
Mamy ławeczki, możemy sobie... Nawet zobaczcie, ławka <laughs> z nart zbudowana, jedna i druga. Tutaj też mamy jakiś ciekawy zakątek. <laughs> Fajnie. Fajnie to wygląda, zobaczcie. Jakiś, nie wiem, co to było, sklepik, nie? Jakaś może spiżarnia? No i w oddali widać tam oczywiście gdzieś gości, więc nie będziemy tam im się narzucać z naszymi filmikami. Tu mamy taką, bo tu jest wyciąg narciarski. Mamy budkę. Zobaczcie, jak to wygląda z góry i z boku. Wracamy na górę zamkową.
Ja wiem, kochani, że to jest nieliczna grupa, która ogląda te filmiki. Natomiast zapraszam Was raz czasem na taki film, bo warto. Może ktoś nie był, może ktoś ma zamiar wybrać się na taką wycieczkę. Idę gdzieś, nie wiem, słuchajcie, zgubiłam chłopa. Idę naokoło. Nie wiem, gdzie mi to poprowadzi. Jakaś siatka jest. O, do czego ta siatka? O! Zobaczcie, jaka cudna skała. Widzicie? Tu gdzieś można wejść, tutaj gdzieś też można zejść. Cały czas idziemy drogą wokół zamku. Widać, że była ulewa, bo o, kolejne przepiękne skały. Widać, że była ulewa, bo wiecie co, ścieżka jest zmyta, rozmyta zupełnie. I zaraz wam pokażę, bo już zaczynam wchodzić do góry, więc pokażę wam tą część, gdzie się wchodzi i pokażę wam tutaj te kamienie, te głazy, na których stoi zamek. I wchodzimy taką ścieżką dosyć niebezpieczną. Trzeba bardzo, bardzo uważać. I wychodzimy już na ten plac zamkowy, z którego zaczynałam robić filmik. No. Słuchajcie, no nie zawsze nam się uda wejść do zamku, tak? Wiadomo.
O, jesteśmy z tej strony. Tutaj żeśmy wyszli. Tam żeśmy weszli, tu żeśmy wyszli. Tym sposobem, kochani, kończymy ten filmik. Nie będzie długi. Tylko dlatego, żeby was nie zanudzać. To sobie jeszcze z mężem połazimy troszkę.